Cześć, z tej strony Klaudyna. Dzisiaj przygotowałam dla Was, znaczy wymyśliłam sobie taki nowy cykl. Wiem, że mam bardzo dużo cykli i one się nie zawsze e, kończą tak, czekajcie, przesunę się trochę. One się nie zawsze e, kończą, tak powinny się kończyć, ja po prostu mam za dużo pomysłów, ale w każdym razie dzisiaj jest taki albo cykl, albo będzie jeden film, mam nadzieję, że będzie więcej. E, Poniedziałek z ziołowym zakątkiem. I chciałam Wam po prostu powiedzieć, co będziemy w poniedziałek robić w ziołowym zakątku, albo co będę przygotowywać dla Was w ziołowym zakątku. Więc tak, po pierwsze, jesteśmy tutaj w tym miejscu nie bez powodu. Zobaczcie, że kwitnie już piękna lawenda za nami. Tutaj jeszcze był rok temu, jak był film lawendowy, to tutaj, był tutaj jeszcze taki krzak, ale go wycięliśmy i coś innego, znaczy mama wycięła, i coś innego tutaj będzie sadzić. Także ja strasznie schizuję, <laughs> boję się, że ta lawenda mi przekwitnie, że nie zdążę z nią niczego zrobić, a mam mnóstwo pomysłów, takich albo kosmetycznych, albo kulinarnych też, właśnie jakieś lemoniady, ciasteczka, biszkopty, no przeróżne, przeróżne rzeczy. Więc pierwsza rzecz, która się dzieje, to jest lawenda. Oprócz tego w tamtym tygodniu było strasznie zimno, wrześniowo, padał deszcz ciągle i nie było nawet mowy, żeby wyjść gdzieś ze statywem, z aparatem, <laughs> nawet bym nie chciała, szczerze mówiąc. Dopiero teraz wszystko jakoś się tak zbiera i wszystko zebrało się na jeden raz. E, więc tak, po pierwsze lipa. E, lipy kwitną. Lipa to jest jedna z moich e, ulubionych e, roślin w ogóle. Mam nadzieję, że mnie teraz słychać. E, mój... E, już po prostu nie mam siły. E, całkowicie jest zepsuty mój mikrofon. Jeszcze z nim walczyłam. Dzisiaj nagrałam ponad półtorej godziny materiału, który poszedł do kosza. E, dwa razy go nagrywałam, bo raz bez dźwięku, drugi raz z szumami, także wszystko poszło, no ale trudno, <laughs> tak, tak to czasem jest, więc może nie słychać, ale gardło mam e, nieco zdarte. Więc to jest, e, co mówiłam, lawenda. Teraz lipa. E, lipa jest to jedna też z moich ulubionych w ogóle roślin e, zielarskich. E, pięknie pachnie, przez zimę dużo lipy używam, dużo lipy przede wszystkim piję. I jako taka ciekawostka, to nie wiem, czy wiecie, że w olejku, w olejkach aromatycznych lipowych znajduje się komponent taki sam jak w olejku waniliowym. To jest bodajże wanilina naturalna, jeszcze wanilina, tak mi się wydaje. I dlatego, jeżeli przechodzicie gdzieś wokół lip, one mają taki miodowy zapach, ale mają taką odrobinkę wanilii tam. W każdym razie ja ją wyczuwałam zawsze, ale nie wiedziałam dlaczego. Natomiast właśnie teraz już wiem, właśnie ze względu yy, na, tą, na ten naturalny aromat waniliowy, który w lipie jest. Więc chciałam Wam opowiadać o lipach. No i teraz trzeba je zbierać, będzie słońce, będą upały i niestety poprzekwitają, więc szybko, szybko. Oprócz tego mam w ogrodzie ziołowym hyzop, który też teraz kwitnie, więc też go chciałam jakby ogarnąć, opowiedzieć Wam o tym hyzopie.
Rok temu go mieliśmy, ale nie kwitł jeszcze tak ładnie i też nie bardzo wiedzieliśmy, co z nim zrobić, a teraz już wiemy <laughs> i, i w sumie <laughs> za mało go jest, do takiego wniosku doszłam. U mamy w ogrodzie kwitnie teraz bergamotka, o której też chciałam przygotować post, bo jest to bardzo ciekawa roślina. Do ogrodu takiego ozdobnego, roś-, znaczy pachnącego ogrodu i do ogrodu ziołowego. Moja mama miała dawniej dużo tej bergamotki, zwaną też, o właśnie, monardą albo pysznogłówką, jak ktoś może kojarzy. No ale rozdała ją i teraz ma takie niewielkie, niewielkie stanowisko i ona nie wiedziała, że to jest do zastosowań też kulinarno-ziołowych. No ja teraz wiem i też jakby chciałam wam o tej monardzie film przygotować, zwłaszcza że jest to roślina, która należy do tej samej rodziny co mięta, więc ma, pomimo że ma inny jakby zapach, ma podobne też właściwości, także to też z takich ciekawych rzeczy. Co jeszcze? Tutaj leżą książki Łukasza Łuczaja do recenzji i do rozdania, także będzie też rozdanie, znaczy rozdanie, będzie konkurs, trzeba będzie coś tam zrobić, żeby te książki dostać, więc będzie recenzja tych książek. Będziemy robić jeszcze jakiś repelent na komary, bo po prostu <laughs> myślałam, że mnie zeżreją w całości teraz. I e, robiłam już ten repelent, pokończył mi się. Znaczy, jestem nadal trochę pokąsana, ale mam takie przeczucie, <laughs> że gdyby nie to, to by ze mną cienko w nocy było i niewiele by po prostu ze mnie zostało. Tak, bo ich zazwyczaj kilkanaście tych, e, tych komarów e, jest po prostu w pokoju, niestety. Także taki repelent będziemy sobie robić. E, oprócz tego, no co jeszcze porabiam? Wieczorami czytam sobie różne rzeczy. Ostatnio trochę tak z zakresu e, chemii kosmetycznej, budowy skóry i takich rzeczy, żeby te posty kosmetyczne dla Was były fajniejsze. Mm, więc takich troszeczkę y, naukowych, na ile oczywiście, <laughs> na ile oczywiście mogę, to trochę tych tekstów czytam. E, opracowuję sobie, tak jak mówię, właśnie te wszystkie ziołowe rzeczy, no bo wiadomo, jak lipa, no to już herbatka, może lody lipowe, a może coś tam, może coś tam. E, dowiedziałam się od mojej mamy, że mąż jej koleżanki ma pasiekę, więc może uda mi się dostać ekologiczny, w sensie, że od niego z krótkiego łańcucha zakupowego wosk pszczeli, bo wiem, że taki świeży i taki jakby, który nie stał długo w sklepie, ma bardzo dobrą jakość i pięknie pachnie, więc to głównie do zastosowań kosmetycznych i może jeszcze mi się uda miód w tym dostać w plastrze, czy dostać, kupić, no nie dostać. <laughs> Miód w plastrze, to bardzo bym chciała i, i też właśnie mam taką nadzieję. No i co jeszcze? Jadę w... Kiedy? W środę do Warszawy, więc takie mam swoje różne załatwienia, także wszystko jest tak rozwalone, bo wiecie, dwa dni tutaj, właściwie na wsi teraz pierwszy jutro, kiedy jest jeszcze jakaś sensowna pogoda w sumie się zaczęła robić. Potem dzień w sumie w pociągach, potem do Krakowa, więc z tymi filmami, żeby to wszystko jakoś tak poogarniać, mam tam szybszy komputer. I tak <laughs> wszystko szybko, szybko zawsze. Ale no, czasami tak jest i, i myślę, że to też jest fajnie. Aha, co mam jeszcze? Mam jeszcze serfeta na przykład, bardzo fajny. Mam taki przepis, który przetestowałam, zrobiłam, mam film, tylko muszę zrobić zdjęcia, które mi się będą podobać, już nie zdążyłam ostatnio. Na serfeta, który jest robiony z Z kulturami laktobakteryjnymi z jogurtu, czyli nie żadne tam serowarski, które trzeba kupić, tylko z jogurtowymi i rzeczywiście, znaczy typu feta, nie feta. I rzeczywiście bardzo fajnie tutaj wyszedł ten ser, także też będę się chciała kiedyś podzielić. Chciałam Wam pokazać no też wędlinkę, która się skończyła z takiej wędlinki dojrzewającej, także trochę, trochę tego jest, nie obiecuję, że wszystko w tym tygodniu, natomiast szczególnie z ziołami tymi takimi ogrodowymi, to chciałam sobie chociaż przygotować te rzeczy. No i to tyle, zagadałam się, nie mam zielonego pojęcia, czy ktokolwiek tego słucha. Jak nie, to przynajmniej sobie powiedziałam, co chcę zrobić. A jakie Wy plany macie na ten tydzień? Jak ktoś pracuje, to czy ma jakieś poza pracą? Mam nadzieję, że macie coś, coś fajnego, czy coś związanego z waszym hobby. I to tyle, do